Witajcie bracia na drugim już odcinku z serii dla ojców. W tym cyklu przyglądamy się na podstawie książki Jamesa Stensona Ojciec, strażnik rodziny tematowi ojcostwa. To jest temat bardzo bliski, bardzo ważny dla nas we wspólnocie. Bardzo często mówimy o tym, że ojcostwo, do ojcostwa jest powołany każdy mężczyzna, czy jest w małżeństwie i ma dzieci w takim znaczeniu fizycznym, czy też jest ojcem duchowym, czy też ma może jakichś podwładnych ludzi, których prowadzi, którzy dzięki niemu mogą wzrastać. Każdy jest powołany do ojcostwa. Ja będę mówił z perspektywy mojej jako męża i ojca, oj, ojca, ale mam nadzieję, że te refleksje moje mogą się przydać także kapłanom czy osobom samotnym, które dopiero w przyszłości będą miały dzieci lub właśnie mają jakieś osoby, które prowadzą na swojej drodze życia. Dzisiejszy temat to drugi już rozdział z tej książki, o której mówimy. Temat to wychowywać dorosłych, a nie dzieci. Temat dla mnie bardzo bliski. Myślę, że wielu z nas ma w oczach taki obraz ciotek, które właśnie pochylają się nad dziećmi, mówią do nich jakimś zdrobniałym głosem, lelają się strasznie, łapią jeszcze, nie daj Boże, za policzek. No i tak traktują dzieci właśnie dużo infantylniej niż wypadałoby, patrząc na wiek dzieci. I myślę, że warto byłoby tego obrazu uniknąć w naszych rodzinach, szczególnie jako rodzice. Musimy patrzeć dalej, szerzej. Oczywiście nie chodzi o to, żeby traktować dzieci jak dorosłych, bo nie są oni na to gotowi i o tym też będziemy mówić w tym dzisiejszym, na, na tym dzisiejszym spotkaniu. Oczywiście musimy przez, dostosowywać przekaz, sposób mowy, komunikaty do dzieci, dostosowywać je do ich wieku, do ich stanu rozwoju, do ich stanu emocjonalnego, ale też nie możemy liczyć na to, że to wszystko rozwija się w dziecku samoczynnie i ostatecznie dziecko to już się rodzi z jakimś takim potencjałem, który sam się rozwinie. No nie. Z jednej strony oczywiście dziecko ma jakieś swoje cechy charakteru, osobowości, które są wrodzone, ale wiele z nich kształtuje się też pod wpływem środowiska, w którym się rozwijają.
w miejscu, w którym wzrastają. No i potrzeba takiego rzeczywistego prowadzenia, kształtowania, często może nawet ciosania charakterów i sumień tych naszych podopiecznych i dzieci. Myślę, że każdy z nas ma to doświadczenie na sobie, że my nawet jako dorośli mężczyźni potrzebujemy nieustannego rozwoju, potrzebujemy nieustannie brać siebie w karby i przekraczać, starać się właśnie rozwijać jakieś swoje zdolności, walczyć z jakimiś nieuporządkowaniami, z jakimiś cechami, które są w nas słabe, z naszymi słabościami, a wzmacniać jakoś czy wykorzystywać nasze mocne strony. U dzieci jest to spotęgowane, one jeszcze nie mają wielu kompetencji, wielu umiejętności, zdolności. Te charaktery są w ogóle niewykształcone, nie mają umiejętności właśnie oceny rzeczywistości, odróżniania dobra od zła. I to wszystko potrzebują otrzymać od rodziców. I to, co dla mnie jest ważne, to punkt wyjścia, z którego wychodzi Stenson. Myślę, że on jest bardzo ważny dla nas. Dobry ojciec musi mieć wizję. Musi patrzeć na swoje dziecko nie w perspektywie miesiąca, roku, teraz danego etapu rozwojowego, ale musi patrzeć w perspektywie życia swojego dziecka. Musi mieć w głowie to wyobrażenie, jak będzie wyglądało moje dziecko, kim będzie moje dziecko za lat dwadzieścia, za lat trzydzieści, jaką będzie osobą, czy ten jej charakter pozwoli mu właśnie dobrze żyć, być dobrym człowiekiem, założyć trwałą rodzinę, wejść, wchodzić w trwałe relacje, osiągać cele, do których jest zdolny. Czy też właśnie będzie inaczej, czy też nie będzie zdolny do utrzymywania trwałych relacji, będzie odpuszczać sobie, nie będzie potrafiło osiągać zakładanych celów, będzie się skupiać tylko na doraźnych, na doraźnych problemach. W związku z czym punkt wyjścia to jest wizja. Musimy sobie wyobrazić nasze dziecko tu i teraz, zobaczyć jego słabe, mocne strony, jego zdolności, jego słabości i zobaczyć, gdzie, jeżeli zostawimy to samemu sobie, będą za lat dwadzieścia, trzydzieści. Czy chcemy, żeby borykały się z problemami, które będą z tego stanu rzeczy wynikały, czy też właśnie chcemy w jakiś sposób taki uporządkowany, trwały na to wpływać. Dla mnie to było takie duże odkrycie kilka lat temu, już we wspólnocie, bo wydawało mi się, że właśnie jestem dobrym rodzicem, ale ta książka też pokazuje mi, że mimo że ta idea jest mi bliska, to nie ustrzegam się wielu błędów jako ojciec, więc Było tak, że w jakimś sensie myślałem o tym, jak moje dzieci się rozwijają, jakie chciałbym, żeby były, ale raczej skupiałem się na tych celach doraźnych, czyli jak zareagować na konkretną sytuację, na konkretne zachowanie mojego dziecka, jak na nie odpowiadać. Natomiast nie myślałem o tym, jak planować to dalej do przodu, jak pewne rzeczy wzmacniać, rozwijać. A potrzebujemy właśnie takiego szerokiego, szerokiego planu. Jak będę miał tą wizję, to będę wiedział, do czego dążę, jakie rzeczy są dla mnie ważne. W związku z czym ta, ta, ta wyobraźnia jest bardzo, bardzo ważna. Ważne jest też to, abyśmy właśnie nie skupiali się tylko na doraźnych, bieżących celach, na tym, żeby mieć właśnie dzisiaj spokój, ale żeby spojrzeć gdzieś dalej, głębiej, mocniej i zobaczyć to wszystko no, w pewnej perspektywie. Trzeba mieć też świadomość, że charakter i sumienie naszych dzieci, to co mówiłem, musi się kształtować. Musimy na to wpływać. Najlepiej się to robi oczywiście przez praktykę i przykład, przez pokazywanie im dobrych wzorców. I kiedy czytałem sobie ten rozdział u, u Jamesa Stensona, uświadomiłem sobie, że faktycznie spędzam może sporo czasu z moimi dziećmi, interesuję się tym, co one robią, jakie rzeczy są dla nich ważne, interesuję się ich sprawami w przedszkolu, w szkole, ich znajomościami, jakby jestem, staram się być w ich świecie. Natomiast uświadomiłem sobie, że moje dzieci słabo są wprowadzone w mój świat, że oprócz tego powinny też uczyć się poprzez doświadczenie mojego życia, mojej pracy zawodowej, tego, co mnie pasjonuje, interesuje, nie tylko poprzez rozmowy, ale też poprzez wprowadzanie ich w tą moją codzienność. To się na szczęście trochę dzieje z musu ostatnio, przez pandemię pracuję w domu, więc może dzieci mogły trochę bardziej zaobserwować moją pracę w domu, ale mimo wszystko widzę, że jest to jakaś przestrzeń, nad którą powinienem popracować. Druga rzecz. Dzieci są zainteresowane w sposób naturalny rzeczami, które dzieją się wokół nich. Mają taką naturalną ciekawość, chcą rozwijać, dowiadywać się różnych rzeczy, ale najczęściej chcą się dowiadywać i uczyć tych rzeczy, które są dla nich łatwiejsze, przyjemniejsze, które przynoszą im jakąś szybką, łatwą gratyfikację, a niekoniecznie skupiają się na tych rzeczach, które przynoszą tą nagrodę po dłuższym czasie, które wymagają wysiłku, pracy. No i jest to przestrzeń, nad którą mądry ojciec będzie pracował, nad którą musi zwracać uwagę, aby nauczyć dzieci, że no, żeby uzyskać pewne rzeczy w naszym życiu, powinniśmy się no, natrudzić. Taki przykład, który trochę wyszedł poza mną, ale który pokazuje mi właśnie, jak ważny jest przykład i dawanie odpowiedzialności, tego, żeby dziecko samo jakby biorąc na siebie pewną odpowiedzialność, uczyło się pewnych rzeczy na tyle, na ile jest zdolne do swojego wieku i jak bardzo to powoduje rozwój.
Było tak, że mój syn bardzo trudno wytrzymywał na mszy w kościele, tak żeby spokojnie ustać, modlić się, nie przeszkadzać, nie wiercić, nie oczekiwać tylko aż msza się skończy. I problem ten rozwiązał się dopiero kiedy ksiądz poprosił go o wejście w przygotowanie do posługi ministranckiej. Nagle okazało się, że kiedy ma jakieś ważne zadania na mszy świętej, to z dnia na dzień wręcz widziałem jego wielki, ogromny rozwój, kiedy czuł się odpowiedzialny za pewne rzeczy, mimo że na początku było to tylko kiedy ma zadzwonić albo kiedy ma przynieść księdzu ampułki. Było to dla niego wielkie przeżycie, wielka odpowiedzialność i widzę też, jak wzrasta w sposób duchowy, ale też rozwija się i nagle te problemy w kościele nie dość, że zniknęły, to jeszcze sam zachęca nas do tego, abyśmy częściej w kościele bywali na nabożeństwach, na mszy świętej. I wbrew pozorom danie czegoś, co wydawało mi się na, dla niego jeszcze za trudne, bo miał siedem lat wtedy, nagle okazuje się, że po czasie wymagało to od niego pewnego trudu, uczenia się pewnych nowych czynności, zapamiętywania ich. Było to dla niego trudne, ale mimo wszystko to poczucie odpowiedzialności powodowało, że miał ochotę, miał ochotę to robić i, i w to wchodzić. Więc myślę, że takie właśnie danie odpowiedzialności dziecku może być w tym pomocne. Druga rzecz, która myślę jest taka bardzo ciekawa w tym rozdziale, to Stenson mówi o tym, że musimy pomyśleć właśnie, myśląc w tej perspektywie, on jakby dzieli rodziny na dwa typy. Takie, które właśnie skupiają się na teraźniejszości, na tym, żeby w domu było spokojnie, bezpiecznie, miło, przyjemnie, żeby właśnie dom był taką oazą spokoju, radości, zabawy i nazywa je rodzinami piknikowymi. I drugą kategorię rodzin, którą nazywa sportowymi, nie dlatego, że bardziej niż piknikowe lubią sport, ale dlatego, że w sposób taki trenerski prowadzą swoje dzieci właśnie w rozwoju charakteru, w rozwoju ich cech osobowości. I pokazuje też to na doświadczeniu wielu mężczyzn, że te dzieci, które właśnie są wychowywane w takim, w takiej ochronnej kopule, w której właśnie mają czas tylko na zabawę, w których rodzice jak spędzają już z nimi czas, to właśnie na jakiejś biernej rozrywce, leżąc przed telewizorem, przed komputerem, robiąc jakieś niezobowiązujące rzeczy, spędzając czas w sposób taki lekki, łatwy i przyjemny. Nagle się okazuje, że po wielu latach, kiedy te dzieci wchodzą w okres nastoletniości, To te zwykłe, proste domowe rozrywki, ta oaza spokoju, którą ojciec czy mama chcą mieć w domu i którą chciały tak bardzo przekazać swoim dzieciom, nagle okazuje się, że to im nie wystarcza, że to jest dla nich za mało i wtedy z takich dobrych domów dzieci nagle wchodzą w świat alkoholu, narkotyków, przygodnego seksu i nagle się okazuje, że dzieci z dobrych domów, wydawałoby się, nagle schodzą na złą drogę. Nie dlatego, że ich rodzice jakoś patologicznie ich wychowa- wychowywali, ale właśnie dlatego, że stworzyli im jakiś taki wachlarz ochronny i nie nauczyli ich tego, że potrzeba jednak pewnego trudu w życiu i że nie wszystko jest dobre, nie wszystko przynosi korzyść. Z kolei te rodziny sportowe też spędzają czas ze swoimi dziećmi, ale tak samo na wspólnej rozrywce, jak i na wspólnej pracy. Starają się uczyć te dzieci właśnie wzmacniać jakieś cechy charakteru, wysiłku, ponoszenia odpowiedzialności. I musimy właśnie sobie uświadomić, że potrzeba rozwijania takiego sposobu patrzenia na nasze dzieci, aby wzmacniać w nich właśnie dobre sumienie, rozwijać w nich właśnie etos pracy, żeby miały świadomość też miejsca, z którego pochodzą, swojej rodziny, historii swojej rodziny, tego, jakie są wartości u nas w domu, dlaczego. Myślę, że dla mnie takim ciekawym doświadczeniem, to, to są dla mnie nowe rzeczy, no bo mój syn jest teraz w drugiej klasie, więc coraz więcej rzeczy przynosi też od kolegów, którzy już też coraz więcej rzeczy mogą. No i mieliśmy wielokrotnie takie rozmowy na temat tego, a że mój kolega to może takie rzeczy, no czasem gra tam ileś godzin na komputerze i ja też bym tak chciał. No i zaczęliśmy o tym rozmawiać, dlaczego tak się dzieje, dlaczego my mamy takie zasady. Zaczęliśmy też rozmawiać na temat wiary, że właśnie nie wszyscy są wierzący, dlaczego te wartości wiara, dlaczego wartości chrześcijańskie są dla nas ważne, dlaczego warto ich przestrzegać. I są to przestrzenie, które znowu odsłaniają się przed nami jako przestrzenie do pracy, dzielenia się. Warto się wtedy też dzielić swoim doświadczeniem z dziećmi. Ale jeśli miałbym spojrzeć też na jedną rzecz, którą znowu Stenson, na, na którą Stenson zwrócił mi uwagę, to właśnie posz- niebezpieczeństwo poszukiwania tak zwanego świętego spokoju. Coraz częściej zdaję sobie sprawę, że o ile wiele rzeczy, wiele osób można nazwać świętymi, to akurat o świętym spokoju nie powinniśmy nigdy mówić, bo on chyba nigdy nie jest święty. Jako rodzice mamy taką, myślę, pokusę nieustannie do tego, żeby właśnie mieć już chwilę wypoczynku, spokoju, nie walczyć nieustannie i ciągle z naszymi dziećmi. Ja się też na tym łapię, że często odpuszczam właśnie już przy kolejnym jęku, przy kolejnym pytaniu, prośbie, które już mam dosyć, kolejnej kłótni. Po prostu zamykam sprawę, przyklepując pewne rzeczy, ale niestety przynosi to opłakane skutki, bo zamiast uczyć właśnie ich konsekwencji, uczyć właśnie, że wartości są stałe i warto o nie walczyć, to niestety przynoszę skutek odwrotny. I to, na co Stenson zwraca uwagę, to że takie dzieci, kiedy tak będę je traktował, nie będą potrafiły odróżnić rzeczywistych potrzeb swoich od, rzeczywi- od zachcianek. I to jest bardzo niebezpieczne. To jest rzecz, na którą warto zwrócić uwagę. Jak właśnie nauczyć dzieci odróżniać zachcianki od potrzeb, nie? Które rzeczy są rzeczywiście ważne, a z których powinniśmy uczyć je rezygnować, nawet kiedy właśnie jest to kosztem tak zwanego świętego spokoju, kiedy muszę się wysilić. Stenson też zwraca uwagę na to, że te koszty naszych działań i tak musimy ponieść jako rodzice, jako ojcowie. Możemy je ponieść teraz właśnie jakimś większym zaangażowaniem, większym trudem, ale będziemy cieszyć się z owoców w przyszłości, z naszych kompetentnych, wspaniałych dzieci, albo poniesiemy właśnie te koszty w przyszłości, czyli teraz będziemy mieli święty spokój, będziemy sobie odpuszczać różne tematy, nie będziemy się zastanawiać nad przyszłością naszych dzieci, a potem zaczną się problemy z, właśnie z rozbitymi małżeństwami, z używkami, z nieuporządkowanym życiem naszych dzieci i w konsekwencji ich nieszczęścia. Przecież każdy z nas pragnie szczęścia naszych dzieci, aby doświadczyły miłości, radości i pełni życia. To jest nasze zadanie jako ojców, wprowadzić ich w ten dorosły świat. To tyle, jeżeli chodzi o, o ten fragment. Chciałbym Was zaprosić też na ten tydzień do wyzwania, do kolejnego spotkania w przyszłym tygodniu we wtorek. Prosiłbym Was, żebyście podjęli się takiego wyzwania, żebyście znaleźli chwilę, na, żeby usiąść z kartką papieru i zapisać przy każdym z Waszych dzieci, jeżeli je macie, lub przy właśnie dla kapłanów, przy osobach, które prowadzicie jako duchowni, dla osób, które są samotne, może właśnie o dzieciach, które byście planowali czy chcieli mieć. Zapiszcie sobie cechy ich mocne, słabe strony, jeżeli chodzi o charakter, o właśnie takie cechy charakteru, zdolności, mocne i słabe strony, ale nie z punktu widzenia tego, kim mogłyby być, czyli takiego karierowego spojrzenia na życie, ale tego, kim będą jako ludzie, z punktu widzenia właśnie cech charakteru. Więc spiszcie sobie te cechy, które wasze dzieci właśnie mają, które są mocne strony, słabe strony, ich zalety, wady.
A następnie, kiedy tą listę zrobicie, to druga część tego zadania będzie polegała na tym, żeby opierając się na tej liście wad i zalet waszych dzieci, spróbować sobie usiąść i wyobrazić sobie wasze dzieci za lat dwadzieścia trzydzieści. Kim będą wasze dzieci, kim się staną. I puśćcie wodze fantazji. Zobaczcie, co będzie, jeżeli na przykład będą miały, pozostaną z tymi cechami, które mają dzisiaj w takiej formie. Jakby to było? Co gdybyśmy wzmacniali tylko ich mocne strony? Co jeśli właśnie ich wszystkie wady pozostaną niezmienione? Co jeżeli właśnie będziemy pomagać im radzić sobie z wadami, a wzmacniać ich mocne strony? Puśćcie wodze wyobraźni, powyobrażajcie to sobie, stwórzcie sobie taką wizję tego, do czego chcielibyście doprowadzić swoje dzieci, jak będą wyglądały ich związki, ich relacje, ich praca, ich pasje. Jak byście chcieli, czego chcielibyście dla swoich dzieci za lat dwadzieścia, ale oprzyjcie się na tych cechach, które wypisaliście. Dziękuję Wam dzisiaj za to spotkanie i dobrego tygodnia.